Prawie 3000 osób zobaczyło ogłoszenie. Setki wysłały aplikacje, wiele z nich nakręciło własne filmiki. Ale ja wierzę w to, że podołam wyzwaniu. W ciągu ostatnich 2 lat przejechałem stopem 20 tysięcy kilometrów, dwukrotnie okrążając Bałtyk oraz docierając do Stambułu. W trasie muszę mierzyć się z różnymi sytuacjami. Adrenalina nie ma przede mną tajemnic. Cokolwiek dla mnie macie, jestem gotowy. Jest tak, jakby ostatnie parę lat mojego życia prowadziło do tego momentu. Momentu, w którym mogę z dumą spojrzeć wam w oczy i powiedzieć: to ja, wasz nowy tester wrażeń, Krzysztof Kicior.